Cześć, z tej strony Kamila Rowińska. Jestem autorką 7 książek z dziedziny rozwoju osobistego i biznesu, w tym kilku bestsellerów, takich jak Kobieta Niezależna, Zasługujesz na sukces albo Buduj swoje życie odpowiedzialnie i zuchwale. Od 2010 roku mam przyjemność prowadzić firmę Rowińska Business Coaching. W ramach tej działalności być może mieliśmy okazję spotkać się na jednym z dużych eventów, takich jak Życie bez ograniczeń albo Diamenty Sprzedaży, gdzie miałam przyjemność występować z Brianem Tracym. Każdego roku ponad 6000 osób przychodzi do mnie na szkolenia, jednodniowe albo dwudniowe, po to, aby nauczyć się, jak budować pewność siebie, jak budować skutecznie sprzedające zespoły, albo jak samodzielnie jeszcze lepiej sprzedawać. Oprócz tego, że jestem przedsiębiorcą, trenerem, autorką książek, jestem również żoną i mamą dwójki dzieci. Jednak moje życie nie zawsze wyglądało tak różowo jak teraz. W swoim życiu, być może tak jak Ty, doświadczyłam również trudniejszych momentów, jak pobyt w domu dziecka, kiedy byłam dzieckiem, albo zmaganie się z chorobą. Wtedy, kiedy okazało się, że mam 9 guzów piersi. Natrafiłam też na trudny moment, bardzo bolesny w moim życiu, rozwód, czy też śmierć moich rodziców. Być może w Twoim życiu też wydarzyło się coś, co zatrzymało Cię w drodze do sukcesu na chwilę. Ponieważ ja poradziłam sobie już ze swoimi największymi życiowymi wyzwaniami, jak również zbudowałam zespół i biznes, o którym marzyłam, chciałabym podzielić się z Tobą swoją wiedzą. Przygotowałam dla Ciebie szereg bezpłatnych materiałów. Bezpłatnych materiałów, które pomogą Ci w kilku obszarach. Powiem Ci, jak poradzić sobie z niskim poczuciem własnej wartości i w jaki sposób budować jeszcze większą pewność siebie. W jaki sposób poradzić sobie z przekonaniami, które nie pozwalają Ci osiągać sukcesu zarówno biznesowego, jak i awansu na przykład w pracy, jeżeli pracujesz na etat. Powiem Ci również o tym, w jaki sposób kobiety wpędzają się w tarapaty finansowe i jak tego uniknąć. A na koniec, jako wisienka na torcie, podzieli się z Tobą swoją historią jeden z moich klientów, który przyszedł do mnie na swoją pierwszą sesję coachingową wtedy, kiedy miał 23 lata i ogromne problemy finansowe, ponieważ miał milion długu. Ten klient po pracy ze mną zakończył swój proces coachingowy i swój proces rozwojowy sytuacją, w której na chwilę obecną zatrudnia ponad 100 osób, jest stabilny finansowo i zarządza 11 spółkami. Materiały przygotowane są w dwóch wersjach, zarówno wideo, jak również PDF, jeżeli wolisz czytać. Podkreślam jeszcze raz, materiały są całkowicie bezpłatne. Aby się do nich dostać, wystarczy kliknąć w link, który jest w opisie tego wideo, albo poniżej, tam gdzie jest napisane więcej informacji. Serdecznie Cię zapraszam i do zobaczenia w kolejnych wideo.